Dawno temu w krainie, gdzie złociste pola przeplatały się z zielonymi lasami, a srebrzyste rzeki lśniły jak lustra w promieniach słońca, żył król Aureliusz. Był znany jako dobry i sprawiedliwy władca, ale w głębi serca czuł, że czegoś mu brakuje. Często siadał na tarasie swojego zamku, patrząc na horyzont, gdzie niebo malowało się różami i pomarańczami zachodzącego słońca, i zastanawiał się, dlaczego czuje pustkę. Pewnego wieczoru, gdy niebo z ciemno-niebieskiego zmieniało się w atramentowe, odwiedził go tajemniczy wędrowiec. Królu, powiedział głosem przypominającym szum wiatru, w twojej krainie ukryto siedem mieczy mądrości. Każdy z nich kryje tajemnicę, która odmieni twoje serce i pozwoli odnaleźć spokój oraz radość. Pierwszego dnia król wędrował przez szerokie pola porośnięte kwiatami, które wyglądały jak kolorowy dywan utkany z maków, stokrotek i bławatków. Nagle niebo zaczęły zasnuwać ciężkie, szare chmury. Świat stał się mroczny, a krople deszczu zaczęły spadać na ziemię. Dlaczego chmury mi przeszkadzają? Przecież wyruszyłem z dobrym zamiarem, zawołał król. Wtedy usłyszał delikatny szept, jakby sam wiatr przemówił. Królu, zatrzymaj się na chwilę. Zamknij oczy i poczuj, co dzieje się w tobie. Król zamknął oczy i zauważył, jak wiele myśli krąży w jego głowie. Martwił się o swoją podróż. Myślał o tym, co zostawił w zamku. Wziął głęboki oddech i wyobraził sobie, że każda chmura symbolizuje jedno zmartwienie. Wraz z kolejnym oddechem widział, jak chmury rozpraszają się, a niebo staje się jasne.
Kiedy otworzył oczy, przed nim na łące leżał pierwszy miecz. Jego ostrze lśniło w słońcu, a na nim widniał napis: Uważność otwiera drzwi do jasności. Wędrując dalej, król dotarł do małego zagajnika. Między drzewami ukryta była stara drewniana skrzynia. Z trudem ją otworzył, a w środku zobaczył złoto, drogocenne perły i rubiny. Jednak im dłużej patrzył na skarby, tym bardziej czuł pustkę. Dlaczego mnie to nie cieszy? Zastanawiał się. Nagle rozległ się cichy głos skrzyni. Królu, prawdziwy skarb jest w twoim sercu. Zamknij oczy i pomyśl o tym, co masz. Król zamknął oczy i zaczął wymieniać w myślach wszystko, za co był wdzięczny. Ciepłe promienie słońca, świeży zapach trawy, śpiew ptaków, ludzi, którzy na niego czekają w zamku. Jego serce zaczęło się wypełniać ciepłem i radością. Kiedy otworzył oczy, skrzynia zamieniła się w drugi miecz, na którym widniał napis: Wdzięczność jest kluczem do obfitości. Następnego dnia król dotarł do ciemnej kopalni. Ściany błyszczały od kryształów, ale droga była stroma i pełna kamieni. Przy wejściu czekał stary górnik, który powiedział: Królu, wejdź do środka, ale pamiętaj, że znajdziesz tam nie tylko piękne kryształy, ale też kurz i brud. Król szedł głęboko w kopalnię i rzeczywiście natknął się na błyszczące kryształy, ale też na ciężkie kamienie, które utrudniały mu drogę. Czuł narastającą złość. Dlaczego to takie trudne? Zawołał. Górnik odpowiedział: Każdy z nas nosi w sobie jasne i ciemne strony. Aby znaleźć piękno, musisz zaakceptować to, co trudne. Król zamknął oczy i poczuł, jak jego złość powoli zamienia się w zrozumienie.
Wtedy kopalnia rozbłysła światłem, a w jego rękach pojawił się trzeci miecz z napisem: Akceptacja przynosi harmonię. Idąc wzdłuż krętej ścieżki otoczonej polami fioletowych lawend, król zauważył trzy różowe świnki bawiące się w kałuży. Świnki miały błyszczące, mokre noski i radośnie kwiczały, chlapiąc się w wodzie. Ich dom był małym, drewnianym budynkiem z okiennicami pomalowanymi na jasnozielono i dachem pokrytym złocistą strzechą, która połyskiwała w słońcu. Świnki, czy mogę wejść do waszego domu? Zapytał król z uśmiechem. Świnki spojrzały na niego zaciekawione. Oczywiście, mamy w domu piękny kryształ, który może ci się spodobać, powiedziały. W środku domu panował ciepły, przytulny nastrój. Na stole leżał kryształ o barwach tęczy, który wydawał się świecić własnym światłem. Zróbmy z niego coś wyjątkowego, zaproponował król. Wspólnie pracowali, obracając kryształ w dłoniach i szukając jego idealnej formy. Światło kryształu rozświetlało ich twarze, tworząc magiczne refleksy na ścianach. Po chwili kryształ zamienił się w lśniący miecz. Na jego ostrzu widniały słowa: Współpraca czyni nas silniejszymi. Następnego dnia król dotarł do wielkiego drzewa, którego pień był tak szeroki, że trzeba by było kilkadziesiąt osób, by je objąć. Liście drzewa miały różne odcienie zieleni, od jasnych, niemal limonkowych, po ciemne jak szmaragdy. Słońce przeświecało przez gałęzie, rzucając ciepłe, złote plamy na ziemię. Usiądź pod moimi gałęziami i poczuj, jak wszystko, co cię niepokoi, odpływa, szepnęło drzewo głosem przypominającym łagodny szelest wiatru.
Król usiadł na miękkim, mszystym podłożu i zamknął oczy. Poczuł, jak napięcie w jego ciele rozpuszcza się niczym kropla wody w jeziorze. W jego umyśle pojawiły się obrazy spokojnego jeziora, bez fal i zakłóceń. Kiedy otworzył oczy, zauważył, że na jednej z gałęzi zawisł miecz, którego ostrze lśniło jak tafla wody w promieniach księżyca. Widniał na nim napis: Spokój daje siłę. Wędrując dalej, król dotarł do gór, których szczyty zdawały się dotykać chmur. Ścieżka była stroma, ale okolica zapierała dech w piersiach. Skały miały odcienie szarości i srebra, a między nimi kwitły drobne niebieskie kwiaty, które wyglądały jak maleńkie klejnoty. Na szczycie spotkał starca ubranego w długi, biały płaszcz. Aby znaleźć kolejny miecz, musisz pokochać siebie takim, jakim jesteś, powiedział starzec, patrząc królowi prosto w oczy. Król poczuł wstyd i opór, ale zaczął powtarzać. Kocham siebie takim, jakim jestem. Z każdym powtórzeniem jego serce wypełniało się ciepłem, jakby ktoś rozpalał w nim maleńki płomień. Nagle na kamieniu przed nim pojawił się miecz, którego ostrze było jak płynne złoto. Widniał na nim napis: Miłość do siebie jest początkiem miłości do świata. Schodząc z gór, król dotarł do malutkiej wioski, gdzie domy były pomalowane w pastelowe kolory: różowy, błękitny, żółty. W ogrodach rosły kolorowe kwiaty, a dzieci bawiły się w strumyku, który lśnił jak srebrna wstęga. Mieszkańcy witali króla z uśmiechami, a ich radość była zaraźliwa. Jak osiągnęliście taką harmonię? Zapytał. Każdy z nas pamięta, że jesteśmy częścią większej całości. Dzielimy się radościami i troskami, dzięki czemu nasze serca biją jednym rytmem, odpowiedział starosta wioski.
Król poczuł jedność z ludźmi i naturą. W jego dłoni pojawił się ostatni miecz, którego ostrze błyszczało tysiącem kolorów tęczy. Na nim widniał napis: Jedność jest siłą. Kiedy król Aureliusz wrócił do zamku, jego serce było pełne spokoju i radości. W sali tronowej zwołał swoich poddanych i podzielił się opowieścią o swojej podróży. Uczył ich uważności na otaczające piękno, wdzięczności za każdy dzień, akceptacji siebie, współpracy, spokoju, miłości i jedności. Pod zamkiem zasadzono drzewo spokoju, którego liście szeptały historię o siedmiu mieczach mądrości. Królestwo rozkwitło, a ludzie czuli, że są częścią czegoś większego. A król Aureliusz, spoglądając na swoje królestwo o zachodzie słońca, uśmiechał się, widząc, jak złote światło dotyka każdego zakątka jego ziemi. Wiedział, że prawdziwym skarbem nie były miecze, lecz mądrość, którą niosły.